Robert Lewandowski, Przegląd Samorządowy, witam Państwa. Dziś moimi gośćmi są radni leszczyńscy, pani Barbara Mroczkowska, Platforma Obywatelska i pan Sławomir Mocek, PL18.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Co robią radni w wakacje, gdy rada nie pracuje?
Może pani Mroczkowska, bo ma kobietę.
Dobry samorządowiec wakacji nie ma, a jeśli nawet ma, to są krótkie, ale i w czasie wakacji można dużo w mieście pomonitorować, można dużo rzeczy zobaczyć. Mało tego, brać udział w różnych konsultacjach społecznych, oglądać i fotografować inwestycje, które się realizują.
No właśnie, chciałem do tego nawiązać.
I to się robi po prostu po drodze. No, nie ukrywam, że w czasie wakacji też odbieram telefony od mieszkańców, którzy widzą takie czy inne nieprawidłowości w mieście, to jakieś mają uwagi. No po prostu w czasie wakacji też pracujemy.
Czyli w czasie wakacji radny się nie nudzi. Spotkaliśmy się między innymi na takim konsultacyjnym spotkaniu z mieszkańcami ulicy Dekana i Kiepury. Wiem, że wcześniej była też konsultacja z mieszkańcami ulicy Strzeleckiej. Jakie wnioski z tych konsultacji wypływają?
Ja osobiście byłam bardzo zaangażowana w tych konsultacjach społecznych. Chciałam na nich być, ponieważ ja od 3 lat składam interpelację odnośnie remontu ulicy Dekana i wreszcie inwestycja będzie realizowana. I no, po prostu bliski był mi temat z uwagi na to, że jestem mieszkanką tego okręgu i to są moi wyborcy i byłam na tym spotkaniu. I ja bardzo się cieszę, że nawet była dość duża frekwencja i były sugestie i wnioski postawione i jeszcze raz to spotkanie się odbędzie, bo tak jak pan uczestniczył w tym spotkaniu, była prośba mieszkańców, żeby w ten park bliżej tego budynku zrobić miejsca parkingowe, bo ludzie na Dekana ze ścieżką rowerową.
Tam była dyskusja, czy parkingi zrobić i co w związku z tym ze ścieżką rowerową, która jest tam zaplanowana. Nie?
To jest temat do przemyślenia.
Ale da się to pogodzić.
Tak, prezydent się zgodził, więc myślę, że jeszcze będzie drugie spotkanie i dobrze. No i tam też w wyniku następny temat, który też monitorowałam od chyba 2 lat, połączenie od Ronda Roszarni do szpitala, żeby zrobić drogę. Ludzie jeżdżą naokoło, jeżdżą z tamtej strony, z Nowej Wsi, Pawłowic, muszą przejechać przez Dekana, Kiepury. Kiepury też jest w bardzo złym stanie, ale nie ma trudnych tematów.
Ale to jest trudniejszy temat do zrealizowania, do załatwienia. Nie?
Jak są chęci to i jest dobra wola, nie ma trudnych tematów.
A pan radny Mocek co jako radny robił w czasie wakacji?
Ja powiem tak, pani radna rzeczywiście powiedziała wiele rzeczy o inwestycjach, bo takie w Lesznie się dzieją. Są wydarzenia kulturalne, są wydarzenia sportowe, w których jako radni pewnie uczestniczymy. Praktycznie życie radnego jest przez cały rok. Nie ma okresu, może teraz bardziej urlopowy, ale nie ma okresu wolnego, nie ma laby, trzeba pracować, bo mieszkańcy są niecierpliwi, a dlaczego nie jest jeszcze to zrobione? Mieliśmy wspaniałe wydarzenia kulturalne, teraz mamy Sezon przygotowań różnych drużyn sportowych do najwyższej ligi i w koszykówce, Jamalek Polonia Leszno, obozy zgrupowania już trenują.
Ale radni nie uczestniczą w tych obozach.
Ja powiem tak, ja się interesuję sportem, wiem, kiedy mają treningi, wiem, kiedy mają konsultacje zgrupowania. Były problemy z basenem, były problemy z ratownikiem, żeby ten basen w ogóle funkcjonował w okresie letnim.
Ale mówimy o basenie otwartym.
Otwartym, tak, dokładnie tak.
Otwartym.
Była taka sytuacja, zagrożenie, że ten basen w czasie lata będzie nieczynny, bo nie było chętnych do pracy jako
Na Mosirze.
Ale co, udało się załatwić ratownika?
ratownik. Tak, tak, akurat w ostatniej chwili znaleziono chłopaka z papierami, z dokumentami ratownika, który prowadzi, pilnuje te dzieciaki czy też osoby dorosłe w czasie zabaw na basenie.
Rozumiem. W lipcu wybuchła też afera z prywatnym przedszkolem numer 2. Przypomnę, że chodziło o dotacje, które to przedszkole prywatne otrzymuje z myśl ustawy. Miasto po kontroli zażądało zwrotów bodajże 670 tysięcy dotacji. Stwierdzono nieprawidłowości, jeżeli chodzi o wydatkowanie. Tam przy okazji wyszła sprawa, że pani dyrektor, właścicielka no sporą pensję sobie tam wypłaca. W rewanżu ta pani twierdzi, że dotacja zaniżona jest, że będzie domagać się zwrotu 3 milionów. No a na finał miasto złożyło doniesienie do prokuratury i do UKS-u. Co wy o tym sądzicie? Czy znacie jakiś dalszy ciąg tej sprawy?
Sprawę ja osobiście znam z mediów i to, co słyszę od radnych, którzy są w Komisji Edukacji. Wydaje mi się, że nie będziemy chyba tutaj komentować tego, póki sprawa nie zostanie zakończona i no po prostu ja nie jestem kompetentna, żeby się w tym temacie zabierać głos, ponieważ jest to jeszcze w toku.
A pan jako członek Komisji Edukacji, co na to?
No właśnie chciałem powiedzieć, że ta chyba sytuacja już zaistniała w poprzedniej kadencji. Były takie sygnały też do nas jako radnych, że właśnie, że to przedszkole źle jest rozliczane, źle jest dotowane. Tak jak tu już pani radna powiedziała, konsekwencje i wnioski będziemy mogli mówić oczywiście po zakończeniu przeprowadzenia na przykład tam weryfikacji, bo miasto jakby zrobiło wszystko ze swojej strony i ma udokumentowane to, że
Po zakończeniu. Oczywiście.
Czyli teraz musi się wypowiedzieć prokuratura i Urząd
przedszkole.
Tak, a my wtedy zrobimy
Kontroli Skarbowej.
Dokładnie.
wspólne posiedzenie wszystkich radnych, żeby było można ten temat przeanalizować.
Dokładnie.
Rada po wakacjach ma podjąć uchwałę w sprawie zakazu handlu dopalaczami w Lesznie. Pani też jako członek Komisji Spraw Społecznych, nie wiem, czy będzie uczestniczyła w przygotowaniu tej uchwały, ale tak się zastanawiam, co da ta uchwała, skoro państwo dysponuje ustawami i też nie może sobie poradzić z dopalaczami.
Oczywiście. Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Platforma Obywatelska bardzo się w to włączyła, jeśli chodzi o kraj.
Są wspaniałe spoty, które są dość wymowne. Ja uważam, ale ja chciałam powiedzieć, co Rada Miejska, jeśli nawet uchwalimy tę uchwałę na posiedzeniu Rady Miejskiej, ja uważam, że trzeba byłoby wzmożyć kontrolę.
Ale co Rada Miejska może zrobić?
To nie jest wielka sprawa w mieście, ileś tych punktów jest. Była już akcja, kiedy była kontrola, były zamykane te sklepy i myślę, że
Ale co zmieni uchwała? Co zmieni ta uchwała?
no chyba to będzie takie stanowisko nasze, że jesteśmy za tym, żeby...
Bardziej. No bo nowego prawa nie możecie stanowić, nie?
Oczywiście, że nie, ale to będzie taka intencyjna uchwała, stanowisko Rady Miasta w sprawie właśnie tego problemu i przeciw
Przeciw dopalaczom. Mhm.
Jest problem terminu koncertu Perfektu
dopalaczom.
Mhm.
24 września, który no, koliduje trochę z finałem playoffami, które mają się odbyć 3 dni później.
Z finałem. Mhm.
Kto ma pierwszeństwo i jak rozstrzygnąć ten problem według Pana?
Ja myślę, że my jako miasto gospodarz stadionu powinniśmy kierować się chyba dobrem sportowców, czyli żużlowców, mieszkańców, którzy przychodzą na ten stadion. Tak de facto jest 10 imprez, czy też 12 w ciągu roku na tym stadionie i to powinno być priorytetem dla sportowców, gdy jeżdżą u siebie, walczą, bo to są najważniejsze mecze żużlowe, które walczą o tytuł mistrza Polski. No była taka sytuacja, gdy tutaj był koncert Maryli Rodowicz i po dwóch dniach praktycznie Unia Leszno niespodziewanie, bo niespodziewanie przegrała z Toruniem u siebie i taki niesmak, bo wszyscy mówili, że to przez Marylę Rodowicz, ale to nie ma nic wspólnego oczywiście, ale
No ale tej konkretnej sprawie, czy jest coś załatwione? Czy już wiadomo, że koncert Perfektu odbędzie się nie na stadionie, ale na lotnisku? Czy jeszcze trwają jakieś
Trwają jeszcze...
jeszcze trwają negocjacje, bo oczywiście równie dobrym miejscem, tylko że jak z biletowaniem na stadionie, na lotnisku, nie?
negocjacje? No jest, no właśnie, tu będzie problem.
To jest taki mały problem i dlaczego tego nie zrobiono w innym terminie? Być może liczy na przykład,
No ktoś pewnie nie zauważył tego terminu
Nie, po prostu
być może.
żużlowego.
niedopatrzenie tutaj, jeśli chodzi o terminy.
Chociaż generalnie jest tworzony w mieście kalendarz imprez sportowych, kulturalnych. Pan dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, budując plan i chęć zaproszenia takiego zespołu, no powinien też się, wiedząc, że ta impreza będzie na stadionie żużlowym, że ta impreza może kolidować również z inną.
Faktycznie. Prezydent zapowiedział, że być może w tym roku dałoby się dokończyć lodowisko, ale bez dachu. Co na to przedstawicielka partii, która w ogóle proponowała czy forowała budowę krytego lodowiska?
Nie ukrywam, panie redaktorze, jak słyszę słowo lodowisko, to mam gęsią skórkę.
No w tym momencie jest to bardzo dobry temat, trochę nas ochłodzi.
<laughs> No bardzo dobre. Ja każdą formę już przyjmuję, ale coś zróbmy, skończmy cokolwiek, bo ja sama kupiłam łyżwy, które wiszą w garażu i uważam, z myślą o tym lodowisku.
Z myślą o tym nowym lodowisku, tak?
Mało tego, no
No ale mamy Kościan Gostyń, tam można zimą.
Już byliśmy.
też i byliśmy i w Gostyniu, i w Kościanie. Ja myślę, że to, co powiedział pan prezydent medialnie, że będzie lodowisko do końca roku zrobione, chociaż bez zadaszenia, Niech będzie. My też jako mieszkańcy na to czekamy i jeżeli będzie możliwość i będą, znaczy pieniądze są zabezpieczone, jeżeli zrealizujemy tę inwestycję, to ja będę bardzo zadowolona i usatysfakcjonowana, a potem nad zadaszeniem będziemy jeszcze myśleli z uwagi na to, że trzeba przeprojektować, no bo jeśli nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Komisja rewizyjna już zakończyła pracę, tak? Kontrola jest zakończona, jakby opinia na temat lodowiska już jest wydana, tak?
Tak, jest wydana.
Teraz na co czekamy?
No oczywiście czekamy na zmianę projektu, no bo projekt nie będzie taki, jak jest teraz. Tak jak prezydent mówił i rozmawiałem.
No i trzeba jeszcze ten beton sprawdzić, czy on się nadaje.
On już jest chyba
Już
Tak?
jest
sprawdzony, tak.
Czyli co, nadaje
sprawdzony.
I nie jest tragicznie.
się?
Nie jest tragiczny, wytrzyma, że nie daje się, tak.
No bo pierwsza opinia była taka, że do rozbiórki, do zburzenia.
Ja nie widziałem oczywiście osobiście tego protokołu z przeprowadzonych badań, ale na dzień dzisiejszy beton nadaje się, nie jest on wyśmienitej jakości, taki jak powinien być.
No to dobra wiadomość w tym.
W niektórych miejscach, gdzieś tam po boku jest nie za ciekawie, ale tak jest, da się to
Ale da się to uratować.
Da się uratować.
uratować.
No to dobrze.
Rzeczywiście prezydent mówi, że jak to mówią, lepszy rydz jak nic. Lepiej, żeby w Lesznie powstało lodowisko w cudzysłowie, bo to ma być ślizgawka, lodowisko to jest profesjonalne, duże i tak dalej.
Mhm.
W stylu amerykańskim, na razie otwartym, na pewno mniej uczęszczane będzie, no bo ze względu na warunki atmosferyczne oczywiście lodowisko otwarte spełnia mniejszą funkcję, ale też gdy na przykład deszcz pada na
No może funkcjonować, jeżeli jest minusowa temperatura, no inaczej nie da się. No już też jest problem.
No to już jest problem.
dworze, jest problem, gdy śnieg, duże opady, jest problem, więc ale
Warunek, że ten dach nie będzie odsunięty na święty nigdy, że na przykład no, ten dach po jakimś czasie powstanie.
No to będziemy to monitorować.
monitorować, tak, tak.
Czy warto przejmować CKiS, a zwłaszcza tworzyć tam teatr miejski? Bo wiem, że ciągle trwają rozmowy. Jakie jest Pana zdanie jako przewodniczącego Komisji Kultury i Sportu?
Ja powiem tak, przykładem tego, że Leszno potrzebuje kultury, był właśnie Leszno Barok Plus, nowe rozdanie jakby w historii miasta Leszna. Stworzenie czegoś takiego jak Teatru Miejskiego też by było dużym ewenementem i dużym chyba plusem dla miasta, gdy mogłoby mieć takich znanych aktorów, którzy grali i grają pierwszoplanowe role w teatrach. Oczywiście gdyby zamieszkali.
A koszty? A koszty?
Koszty ja powiem tak, bo chodzi mniej więcej około 1 000 000 złotych dotacji rocznej na taki teatr z budżetu miasta.
Stać nas będzie? Z budżetu miasta. Oprócz tego, co ewentualnie marszałek województwa da.
Dodatkowo marszałek zobowiązał się do tego, że będzie te pieniądze przeznaczał, które przeznaczał na utrzymanie CKiS-u w Lesznie do budżetu miasta, żeby ten teatr powstał w Lesznie. Myślę, że to są szczegóły, które są dogadywane, w jakiej formie to będzie przekazywane te środki finansowe, no bo to też są różne rozbieżności prawne, także ja bym był oczywiście za tym, żeby dać szansę Lesznu. Jest taka potrzeba, myślę, żeby, bo mieszkańcy, ja wielokrotnie uczestniczyłem w pokazach, wystawieniach teatralnych. No, widać, że zainteresowanie jest spore i mieszkańcy potrzebują takiego rodzaju
Jest zainteresowanie. A co na ten temat sądzi pani radna?
Ja jestem za tym, żeby taki teatr powstał w mieście, ale jeżeli my będziemy mieli czarne na białym, że pan marszałek nam takie pieniądze będzie przeznaczał, to będzie piękna sprawa. Ale ja tutaj tak będziemy na ten temat na pewno jeszcze na wielu komisjach rozmawiać. Ja bym chciała zasugerować, że utrzymanie tego teatru powinno się odbywać z środków zewnętrznych,
Czyli co, z budżetu państwa?
żeby składać projekty do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, składać do Ministerstwa Oświaty, ponieważ są różne programy, z których pieniądze można pozyskiwać.
do ministerstwa.
Jak to ktoś powiedział, pieniądze leżą na ulicy, tylko trzeba je umieć podnieść. Dlaczego my mamy wydać z budżetu miasta, kiedy można byłoby na każdy rok robić z różnych, szukać takie projekty i takie aplikacje składać, żeby miasto to jak najmniej kosztowało.
Rozumiem.
A że jest zapotrzebowanie, no to wszyscy wiemy.
Tylko wiemy, że gwarancji, że się dostanie jakiś grant, nie ma, nie? Natomiast
Chociaż niech będzie gwarancja, że marszałek te pieniądze da. On da w tym roku, a co będzie na przyszły rok?
tam zatrudnionych ewentualnie, no trzeba by było utrzymywać, nie?
Mhm.
Chyba że chodzi bardziej o teatr repertuarowy, a nie taki, znaczy impresaryjny, a nie repertuarowy, czyli nie ze stałą obsadą aktorską, co bardziej kosztuje, tylko po prostu, no, jak jest pod konkretną sztukę zatrudnia się, po
Jeśli chodzi o
Przygotować, tak.
prostu kontraktuje się aktorów.
Pan dyrektor powiedział, że nawet będzie go trochę stać na utrzymanie z uwagi na to, że oni mają tam pokoje gościnne, które też są wynajmowane. Oni biletują wiele imprez, wiele spektakli, że jakieś pieniądze teatr też pozyskuje swoje, więc to też będzie do tego koszyka trochę wrzucone. Ale jestem za tym, żeby pozyskiwać pieniądze zewnętrzne, bo 100 milionów dla miasta to jest wydatek, ale
Nie chyba 100.
Milion,
Milion, ojej, 100 milionów to na pewno.
milion, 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 milion. Te 100 milionów to mi się przypomniało właśnie o festiwalu barokowym, ale 100 tysięcy.
milion złotych. 100 tysięcy.
Chcę powiedzieć, że mówisz, że nowe rozdanie, jeśli chodzi o barok, festiwal baroku. Piękne, piękne było przedsięwzięcie, piękne wydarzenie w mieście. Na pewno jakieś przesłanie edukacyjne, ale nie zapomnijmy też, że już 17. rok z rzędu mamy piękny festiwal Maciejewskiego. I to również jest piękne wydarzenie, które się cieszy ogromnym zainteresowaniem.
Choć to też jest trudny fragment kultury, bo to jest muzyka też poważna i też nie dla wszystkich.
Też poważna, oczywiście.
To jest tak wyższa kultura.
Tak samo i tutaj zauważyliśmy, ten barok też nie był dla wszystkich, bo to była muzyka poważna XVI wieku, na pewno jakieś przesłanie edukacyjne, bo ja sama jak wróciłam po pierwszym koncercie, to się zainteresowałam muzyką barokową i googlowałam kompozytorami, którzy w tym czasie tworzyli, także no, fajna sprawa i myślę, że to wydarzenie kulturalne
I googlowałam, tak? Co to takiego jest?
Ale myślę, że też to wydarzenie było jakby promowane też przez media ogólnopolskie, przez radiową dwójkę, portale internetowe, onet.pl i tak dalej.
strzał w dziesiątkę.
Oczywiście leszczyńskie media też. Widać, że zapotrzebowanie i też nawiązanie tej kultury baroku z pokazami laserowymi, to jakby daje z takim dodatkowym oświetleniem, to daje takie nowego
Tak, scenografia.
No i wreszcie o Lesznie mówili nie tylko w kontekście żużla albo jakiegoś nieszczęścia, tylko też jakiejś poważnej imprezy muzycznej.
bodźca. Dokładnie. No dokładnie.
Chciałem zapytać o sprawę szpitala. Jest pani członkiem Rady Społecznej, natomiast nie ma tam ani prezydenta, ani starosty, o co oni mają pretensje, napisali list do władz sejmiku i no, dostali taką odpowiedź, że niestety nie mają co liczyć na to.
Tak.
Jak pani się czuje w tej radzie, gdzie no, nie ma miejsca dla prezydenta miasta i starosty leszczyńskiego?
Ja szanuję decyzje, które zostały podjęte. Jestem członkiem
Rady Społecznej?
Rady Społecznej Szpitala z ramienia Platformy Obywatelskiej jako radna miasta Leszna. Nie miałam w ogóle wiedzy na ten temat, że w skład nie wejdzie starosta ani prezydent, ponieważ dawne laty, w zeszłym roku jeszcze jak była stara rada, to wiem, że jeszcze był i prezydent Malepszy, i starosta Piwoński, więc wiem, że byli.
No właśnie. Ale regulamin chyba się nie zmienił, tylko zasady się zmieniły.
Kto rozdaje kartę?
To, kto rozdaje karty sejmik właściwie jest wiadomo, bo jest właścicielem szpitala, ale no tutaj właśnie wychodzi to trochę upartyjnienie tego naszego życia, bo w rewanżu starosta czy prezydent przebąkiwali, no to może nie będziemy finansować tego szpitala.
To tak.
Po co mamy dotować, skoro my nie mamy wpływu na to, co tam się dzieje, zwłaszcza jeśli chodzi o inwestycje, o wydawanie pieniędzy.
Ale mi się wydaje, że starosta i prezydent będą zapraszani. Nie muszą może być członkami, ale będą zapraszani.
No ale odpowiedź Wojtasiaka jest taka dosyć
Ja uważam,
Jednoznaczna.
taka jednoznaczna. Nie ma tam dla was miejsca.
Dokładnie. No taki właśnie będzie na pewno duży problem z przeznaczeniem pieniędzy w tej sytuacji.
no tego listu nie znam,
No jeżeli my jako radni, w cudzysłowie, będziemy przeznaczać pieniądze,
ale jeszcze my jesteśmy jako radni tam, no to proszę nie
no tylko
No ale
umniejszać naszej pozycji tam, skoro...
z radnych bodajże tylko pani tam jest członkiem, radnych miejskich, nie? Bo tak pozostali to jest tak, jest członek sejmiku, pan Sowa i później są z klucza partyjnego, w sumie jest dwóch przedstawicieli PO, jeden PSL i jeden SLD bodajże, tak? To jest pan Kosicki jeszcze tutaj z naszego terenu, ale on teraz jakby radnym nie jest.
Aha, to ja jako jedyna no to muszę się brać ciężko do pracy.
No tak, trzeba by było. Na koniec chciałbym porozmawiać o waszej takiej, no nie wiem czy nowej działalności, ale waszej nowej inicjatywie, bo no nie jest tajemnicą, że będzie pani radna startowała w wyborach parlamentarnych do Sejmu z ramienia Platformy Obywatelskiej, ale dopiero z czwartego miejsca. Dlaczego?
No, trochę głośno było o tym. Nie ukrywam, że zrobiliśmy wszystko, wszystko, żeby mieć dobrą pozycję.
Nie szło załatwić tam o jedno, dwa miejsce wyżej?
Proszę sobie wyobrazić, że myśmy złożyli uchwałę, podjęta została uchwała, która została złożona na zarządzie o desygnowanie mnie na pierwsze miejsce. Chcieliśmy głośno mówić i pokazać, że Leszno ma ambicje i aspiracje, żeby być przynajmniej w pierwszej trójce. To nie od nas zależy, jest zarząd wojewódzki, jest Rada Krajowa. Ktoś powiedział, czy nie uważasz, że Leszno jest dyskryminowane. Uważam, że jest dyskryminowane, bo jeżeli jest to okręg kalisko-leszczyński, to pierwsze miejsce, z uwagi na to, że duże miasto, lider bierze jedynka z Kalisza, ale już dwójka powinna być dla Leszna.
Wiadomo, Kalisz, tak? Dwójka już powinna być nasza.
Nie ukrywam, że ja liczyłam na to. Kiedy dowiedziałam się, że jestem na czwartym miejscu, z pokorą to przyjęłam, uszanowałam.
Bo czwarte miejsce chyba nie bierze, zwłaszcza w obecnej sytuacji politycznej, przy tych sondażach wyborczych.
No nie jest to miejsce, jak to mówią, biorące, ale sondaże to już przeżyliśmy, także może być różnie.
O.
Jeżeli kandydat jest mocny, to już z czwartego miejsca myślę, że dostanie odpowiednie głosy.
Rozumiem. To oczywiście są przykłady w kraju, że z czwartego też i z piątego i szóstego można trafić.
Ale jest piątego. Dobrze, że pan redaktor...
Poseł Ziemniak z szóstego
Tak. Dobrze, że pan redaktor ten temat poruszył, bo tutaj czeka mnie ciężka praca i dotrzeć chciałabym do wielu, wielu wyborców i ja liczę na rozsądek naszych wyborców, że postawią na kandydata z Leszna i chcieliby mieć tego swojego ambasadora w Warszawie czy w Lesznie, a niekoniecznie kogoś z Kalisza, Kępna czy Ostrowa. Więc wakacji nie miałam i mieć nie będę, więc myślę, że...
Miejmy taką nadzieję. Do niedawna to była tajemnica, ale już teraz nie jest, że pan Sławomir też chce wystartować w wyborach, ale do Senatu.
Senatu, tak.
Potwierdza pan to?
Dokładnie tak.
Dlaczego taki wybór, że no co, praca radnego już to już nie to, to już się znudziła, czy dlaczego pan zdecydował się na kandydowanie?
Powiem tak, bo startuję z Komitetu Wyborczego Wyborców PL 18, żeby wzmocnić nasz komitet i oczywiście pana prezydenta, który mówi, że zawsze potrzeba ludzi do pomocy w Warszawie, bo jest na razie osamotniony. Zawsze łatwiej pozyskiwać pieniądze i załatwiać różne sprawy, gdy ma się swoich przedstawicieli w Warszawie. A dlaczego do Senatu? Bo nie jesteśmy partią polityczną, jesteśmy komitetem wyborczym.
Inna ordynacja.
Dokładnie, okręg jednomandatowe, dawne województwo leszczyńskie, trochę okrojone, ale ja nie mówię, że mniejsza konkurencja. Konkurencja zawsze wygrywa się dopiero z tym, jak konkurencja jest słaba, ale jest szansa wygrania, zgarnięcia tego mandatu, chociaż nie ukrywam, że kontrkandydaci są na pewno silni.
Mhm. No w tej chwili mamy też jednego senatora, więc co, walczymy o drugi mandat, czy o zamianę przynależności partyjnej senatora?
Mamy pana senatora mamy jednego, nie z Leszna, z Pępowa pana Mariana Poślednika.
No, mówimy o regionie, tak, tak.
Powiem, dla Leszna niewiele on zrobił, ale no tak jest. Partie polityczne mają to do siebie, że wygrywały, chociaż zmieniło się to rzeczywiście i myślę, że zmieni się również teraz.
Że ludzie pracujący w samorządzie, oddolni, inicjatywa oddolna, mieszkańcy do Senatu, to będzie idea, która nam będzie przysłaniała, a nie partie polityczne, które rozdają karty sobie według swojego uznania. Zresztą to, jak pani radna Mroczkowska mówiła, na początku mówiła, że ona by chciała oczywiście pierwsze i drugie miejsce. Ja wiedziałem, że to nie będzie wcale takie łatwe, bo Kalisz bierze to, co chce, a rozdaje to, co musi. I tak to zawsze było w Lesznie. Ja zawsze uważałem, że my z Lesznem, czy z Kaliszem, przepraszam, i z Ostrowem niewiele mamy wspólnego, bardziej z Poznaniem.
No tak to podzielili kiedyś politycy niestety te regiony.
Ale to jest tak samo, jak powiedziałeś, że pośrednik nie jest znany w Lesznie, tak samo jak nie jest znany pan poseł Witczak w Lesznie, czy inny poseł, który, no chociaż to wspólny okręg.
Choć to wspólny okręg, nie?
To jest normalne, że działają na swoim terenie i są bardziej znani.
Choć pan Poślednik to jednak działa na terenie byłego województwa leszczyńskiego, więc powinien bardziej tutaj, że tak powiem,
Tak, tak.
No zdecydowanie okręg jest mniejszy w porównaniu do
zaangażowany być.
Do Kalisz.
kalisko-leszczyńskiego, także że...
Jeszcze na koniec chciałem zapytać, skoro decydujecie się wystartować w tej wielkiej polityce, chciałem zapytać o wasze zdanie na temat referendum, które 6 września się odbędzie. Pana Sławka zapytać chociażby o to, jak zagłosuje, czy jak odpowie w sprawie pierwszego pytania, czy jesteś za wprowadzeniem JOW-ów?
No ja oczywiście, jeżeli startuję do Senatu, to jestem za tym, bo jeżeli jest taka możliwość, głosuje się na osoby, nie na partie polityczne. Ustawione są osoby według alfabetu na liście wyborczej, więc duża predyspozycja jest do tego, że głosuje się na osoby, a nie na partie polityczne, bo znam tego kogoś w cudzysłowie w Warszawie, na niego głosuję, bo kolega z Ostrowa weźmie głosy. To tak nie powinno być. Jednomandatowe okręgi wyborcze być może i nawet do Rady Miejskiej by takie jednomandatowe okręgi wyborcze się przydały. Rzeczywiście byłoby to ogromne wymieszanie wszystkiego, ale trzeba spróbować.
Tak.
Mieszkańcy i Polacy są znudzeni tymi cały czas nagabywaniem się. To nie są interesy dla mieszkańców Leszna w tej Warszawie załatwiane, w cudzysłowie, no bo pan Marian Poślednik, pracując w sejmiku, czy teraz będąc senatorem, no nie potrafi nawet załatwić obwodnicy Gostynia, no bo taka jest sytuacja polityczna. Musi pomagać, żeby pieniądze były w Warszawie, żeby pieniądze były potrzebne w innych miastach w Polsce. Mieszkańców Leszna, czy też powiatu i dawnego województwa leszczyńskiego interesują tu na miejscu załatwione sprawy, ile firm powstało, ile nowych dróg i tak dalej. To jest potrzebne, żeby taka osoba lobbowała oczywiście za tym, bo to jest potrzebne słowo wsparcia.
Czyli będzie pan za JOW-ami.
Oczywiście, że tak.
A pani radna, jeżeli chodzi o drugie pytanie, czy jest pani za dotychczasowym sposobem finansowania partii politycznych?
Co do drugiego pytania, to powiem, że ja uważam, że powinny być partie dotowane przez państwo, bo jeżeli będzie inaczej, to będzie to tak troszkę korupcjogenne. Tak, jeżeli nie będzie z budżetu państwa, to skąd będziemy brać pieniądze?
Ale nie wszyscy z tego budżetu dostają, tam trzeba spełnić warunki. Jak się nie jest w parlamencie, to już tych pieniędzy się za bardzo nie dostaje.
No to
I dla takich ugrupowań, jak PL18, jakby chciało działalność ogólnopolską prowadzić, no to skąd?
ja
Nie dostanie dotacji.
no nie dostanie dotacji, ale wydaje mi się, że jeżeli daje państwo, to jest to czyste, przejrzyste i partia jest dotowana przez państwo. No tak jest u nas taki system i no wtedy, no to wtedy musi ten taki klub PL, powiem, Komitet PL 18 pokazać, jak pozyskuje te pieniądze na kampanię
Rozumiem.
Wpłaty na konto, no.
wyborczą.
Wpłaty na konto, ja osoby.
Ale kto wpłaca te pieniądze? Tu ja wiem, że wpłaca nam państwo i my się z tego rozliczamy. A tutaj
No ale w ordynacji wyborczej też jest określone zasady finansowania już wyborów konkretnie, nie?
Dokładnie. Nie można, oczywiście nie można większej kwoty przeznaczyć, co jest przeznaczone. No ja takie pytanie do pani radnej Mroczkowskiej, no bo startowałem niejednokrotnie w wyborach z Platformy Obywatelskiej i zresztą pani też pewnie odczuje to na swojej skórze. Partie są dotowane, a pani z tych dotacji, biorąc udział, żadnych pieniędzy pani nie dostaje i sama pani musi zbierać na swój garnuszek, żeby wystartować w wyborach.
no częściowo jestem dotowana.
Także, że jeżeli partie są dotowane, to ta pierwsza czwórka, piątka, która chce być w parlamencie, powinna być finansowana, ale to jest problem dużych partii
Dziękuję.
Ach, o tym będziemy dyskutować, jak
politycznych, nie samorządów, także
O trzecie pytanie nie zapytam, bo wiadomo, odpowiedź nasuwa się raczej sama.
będziemy w parlamencie.
Chodzi o to referendalne. Pewnie jesteśmy za tym, żeby wątpliwości podatkowe przemawiały na korzyść podatnika. Dziękuję Państwu za wizytę w studio.
dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Moimi gośćmi byli radni leszczyńscy, pani Barbara Mroczkowska i pan Sławomir Mocek.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo.